Cześć ludziska, ja jestem GoSiQ i witam was w kolejnym odcinku ze Skyblocka na serwie. I tak, y, już się tak y, nie przejmuję tym, że y, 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 że spadłam, straciłam te kilka staków. Kto mi pisze na Facebooku? Karolina. Była na pogoda, nieprawdaż? Bo mi dzisiaj dopisywała, ale nie wiem, czy tam mi dopisywała, to fuck. Dobra, nie wiem. Ehm, no to się zajmiemy tym budowaniem tego, tego całego y, źródełka, znaczy nie źródełka, mm, jeziorka. E, tak, zajmiemy się budową tego jeziorka. Chwila jeszcze, moment. Ehm, no kurde! Przestań mi kobieto pisać, no. Stry, tablet się zaciął. X D. What the fuck? A jeszcze coś napiszę. Dobra. Już mi może nie będzie pisać. No ja, nie, ja tego nie odczytuję. Yy, sorry, jak będą się te dźwięki powtarzać. Dzięki Karolina za zademonstrowanie jakich dźwięków. Ehm, te dźwięki będą się powtarzać. Ale i tak ładna pogoda była. Tak była piękna pogoda. Sorry. <laughs> Dobra, potrzebuję wiaderek na pewno. Ja tego nie, ja to olewam, ja tego nie odczytuję. Sorry, so, naprawdę sorry za te dźwięki. Wluj ładna. Piękna. Ale na basen idealna. A, ale na basen nie idealna. Dobrze, y, dziękuję. Y, tak, wiem, y, co ty mi tu... Dobra, y, ja sobie o tak odsunę Minecrafta i będę czytać. Y, bo był wiatr. Tak. Ym, co dalej? A jutro ma padać. Tak, wiem, że jutro ma padać deszcz. Y, żarło, dobra, później się zjem. Się zjem. What? Ale i tak idę na dwór. Ja też idę na dwór. Dobra, y, już. <laughs> Już, już, już się zajmuję y, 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 tym jeziorkiem. Chwilę jeszcze tak sobie porobię. Okej. Okay. Na jaką głębokość? Może na pięć kratek? No, powinno wystarczyć pięć kratek. To zrobimy tak. Wyleję sobie wodę. Płyń woda, płyń. I zrobię tak. Um, y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobra, teraz lecę na górę. Albo wpiszę po prostu is home. On będzie szybciej. Oj, oj, oj. Myślałam, że do lawy wpadło mnie. Red list. No, dobra. Lightowo wystarczy. E, I teraz jest hardcore, bo muszę zrobić coś takiego. Albo nie, albo po prostu... E, pozdrawiam YouTube. Tak, Karolina pozdrawia, pozdrawia YouTube'a. E, to wiesz co? O, napiszę jej coś. Wejdź na serwer Minecraft. Kurde.
Minecrafci na Skyblocka i napisz y, pozdrowienia. No, jak ci idzie budowanie miasta? Ja pierdzielę. Dobrze mi idzie budowanie, naprawdę, świetnie. Zwłaszcza jak ty mi co chwila piszesz, kurde. Serio, ona jest czasami taka wkurzająca. Fajnie, serio. Zajebiście. Yy, dobra. I teraz po prostu sobie tak wskoczę. O tak. Kic. Au. I zbuduję taką platformę. Jaką platformę? Jaką platformę? What the fuck? Żadnej platformy ja tu nie chcę. Mm, mm, mm. O, tym razem nie spadłam. <laughs> No. Um, Okej. Nie chcę budować platformy. Kuźwa, jak, to, jak ja to chciałam zbudować? A, już wiem, że chciałam o tak też dookoła to zbudować. I będzie wtedy tak fajnie ta woda tam spadać, nie? Yy, no kurwa. Yy, nie mogę na kompa, więc nie mogę, nie mogę tego napisać i szkoda, a chciałabym, ale nie mogę i luj. Super, Karolina, ja cię, cieszę się, że mi tyle wiadomości piszesz, ale nie na odcinku, błagam. O, jeszcze jeden. Dobra. O, może już nie będzie pisać. O, chyba nie pisze. Jakbym miała pisać, to by już napisała pierdyliard, pierdyliard wiadomości. Serio. Mm, tego nie chcę. Już. Mm, I, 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 i teraz tak. I schowamy znowu. Eee, tak. Posługiwanie się komendą is home. E, teraz trzeba tak zrobić. Takie coś. E, a dlaczego to zobaczycie? O, uspokoiła się. Jej! Dobra, będzie już spokój, nie będzie tego dupnego dźwięku Facebooka. W sumie z drugiej strony mogłabym, kurde, wyłączyć Facebooka, nie? Ale no nic, dobra, może to nie przeszkadza. Zaraz będzie, że ej, to jest ustawione. No naprawdę, to jest ustawione. To widać po jej zachowaniu. Nie, nie jest ustawione. Ona coś sobie bzdurała. Um, kurde, jak e, niania w e, jednym takim serialu. Nie będę już reklamować. To się ładnie... A, jeszcze nie wyrówna. Teraz się wyrówna. Tak, y, pięknie się wyrównało. Wiaderka sobie zestakuję. E, I teraz po prostu zrobię po pierwsze kilof. E, aha, jeden patyk. Nie no, gites, nie? E, dobra.
Patyki, patyki, kilof. Bo jeden, jeden, jeden cios, że tak powiem, i mi się kilof skończy, nie? Koniec! No, to było y, przewidziane. Ja teraz po prostu to wykopię. Wiem, trochę tam kobla stracę, co nie? W sumie mogę kopać o tak. Z drugiej strony. A i tak tego kobla stracę, więc... O, nawet no. Kurde, kopię go jak obsydian normalnie. Nie no, dobra, przesadziłam, że obsydian. Ale no normalnie kopię to jak... No nie wiem. A, w ogóle, ja wam nic nie powiedziałam. Um, między odcinkami e, poszłam w ogóle... E, tak, o tak, jakieś, jak, jakieś konkursy były, jakieś coś. I e, co dziesięć minut mm, pojawia się kod do przepisania. Gdzieś tu pewnie nawet jeszcze był. O. No po prostu pojawia się, że kod pisze, tak? Bruk. What? Czemu tu pisze bruk? Okej. Czasami się pojawia po prostu taki kod, dwukropek i jakiś tam kod jest literowy i cyfrowy, co nie? I po prostu ten kod mogę sobie przepisać i dostaję jakieś tam nagrody. No i właśnie takie, kilka takich kodów przepisałam. I między innymi dlatego mam teraz dwadzieścia bewsztyków, steków, kotletów, dziewięć żelaza i jedną, jedną sztabkę złota. Chlebek sobie zrobiłam. No. Przed chwilą to ścina. Łam. Serio, dosłownie przed odcinkiem. Nie zaczęłam jeszcze nagrywać. Ścięłam o to, w tym, nie tu, nie tu, tylko tu, dokładnie tu. I znowu mi urosło. To jest masakra, nie? Yy, więc sobie teraz tego jednego kotleta zjem. I mamy ogólnie y, już... Y, a, we, a, wędka była tam, dobra. Y, I sobie po prostu mogę łowić już rybki. Coś mi się zlagowało. I mogę sobie o tak po prostu już łowić pięknie rybki. A nie tylko rybki, bo też jakieś narzędzia lub coś. Co nie no. No niech mi coś tu podpłynie, no. No, no chcę zademonstrować, no. No. Halo, rybki. Jak się woła na ryby? Bum, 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 bum. <laughs> Ej, jak się woła na ryby? A, no nie wiem. Ryby, halo, ryby, gdzie jesteś? Kurde, no płynęła ryba i, i nie udało mi się jej złapać. To to.
Jakieś bugi. Och, kolejną łap, no. Łap kolejną rybę, kurde. Płynie ryba, płynie ryba, z kosmosu, ale płynie. O, mam rybę! Tak, surowa ryba, już nie będę głodować nigdy. Nie będę musiał już y, ten... ginąć. Dobra. No to było to tyle w tym odcin- tyle w tym odcinku. Głównie chodziło mi o zbudowanie właśnie tego jeziorka. Połowię sobie trochę rybek i mam nadzieję, że więcej niż tych cztery śmierci już nie będzie. Co nie? No. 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 O! Karoliny nie ma już na Facebooku.